Siemanko panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy grali Renektonem. Chwilę Renektona nie było na kanale, ja też mało ostatnio grałem na mainie, ale już wracamy. Będziemy na topie grali na Carlsena, czyli na zawodnika drużyny z LEC, z drużyny Team Heretics. No, widzimy, że tutaj jest już zadyma na pierwszym poziomie, więc może coś się tutaj wydarzy, leci flash za flash. Kogo to faworyzuje, ciężko powiedzieć. No i co, tak jak wam wspominałem, ostatnio mało gram na mainie, dlatego że miałem przerwę mniej więcej 2 tygodnie od Lola. Grałem trochę na Smurfie, natomiast na tym głównym koncie mało grałem. Poza tym jednym odcinkiem, który był ostatnio i też jednym streamem. Ale już powoli postaram się wracać do formy, choć obecnie pewnie jeszcze jej nie będzie. To będziemy oczywiście starali się grać pod push. Moim celem jest tutaj może nie dać mu doprowadzić do recalla na 800 golda, czyli właśnie po jakiegoś Chain Vesta albo po Autosku, dobra, po jakiegoś Chain Vesta albo Bramble Vesta. Ten ziomek ogólnie to jest jeden z nielicznych toplanerów, który obecnie gra K'Sante. Oczywiście K'Sante nadal jest mocny, natomiast jest bardzo sytuacyjny, ale ten pan często go wybiera właśnie w LEC i wychodzi mu to oczywiście też dobrze, więc zobaczymy, może tutaj są jakieś ukryte techniki, o których ja pojęcia nie mam. Ale tutaj oczywiście jego celem będzie oszczędzanie HP-ków i właśnie dofarmienie do tego mniej więcej 800 golda. To jest taki recall, w który zawsze chcecie celować jako K'Sante, szczególnie w tym matchupie. Ale oczywiście im więcej golda, tym lepiej dla niego. Zazwyczaj w tym matchupie powinienem być w stanie zrobić, nie wiem, z 10 creepów przewagi do 10 minuty, może z jednego plate'a, może dwa. Z tym, że oczywiście jestem mocniejszy na Void Graby. Dobra, tutaj ładnie zagrałem. Specjalnie poczekałem z W, żeby nie uderzać W na jego W, dlatego że zredukowałby dużą ilość obrażeń. I jeszcze udało mi się uniknąć przy okazji W, więc to już w ogóle idealnie. Muszę tu uważać na przerzut pod tower. Dobra, może będzie jakiś potencjał na dive'a zaraz? Moja Qiyana zaczęła od górnych kampów Vi, więc jej chyba tutaj nie powinno być. A jeżeli będzie, no to będzie w miarę słaba. Tutaj sobie K'Sante teraz warduje, ja tam widzę Vi. Dobra, dive'a raczej ciężko będzie znaleźć. Chyba że Qiyana by tutaj przyszła. Ale nawet z tym nie będzie to łatwe. Chyba że tutaj zrobię flash W, ale jakby ten wave się rozbijał, to może bym zrobił flash W, dlatego że Qiyana miałaby jak tutaj podejść, ale tak to musielibyśmy oboje sflashować, a nawet nie wiadomo, czy by się to udało. Ale staram się tutaj ciągle grać follow, tak żeby on tutaj musiał podchodzić, farmić z Q, bo może tutaj jeszcze uda mi się go jakoś obić, tak jak teraz. Czy tutaj będzie potencjał znowu na dive'a? No, też ciężko powiedzieć, bo zużyłem furię, prawdopodobnie nie. Szkoda, że w sumie z Demolishem nie gram, bo jakbym grał z Demolishem, to muszę chyba tutaj flashnąć? Dobra, nie. Nie użył W. Jakby użył W, to musiał flashnąć.
Szkoda, że z Demolishem nie gram, bo może bym tutaj miał już okna do zgarnięcia plate'ów. Natomiast oczywiście Unflinching w tym matchupie też się przydaje. Więc co, po kolejnej fali już myślę, że będę recallował. Z tym, że będę musiał trochę uważać, bo może Vi tutaj wyjdzie w górną stronę mapy. Natomiast po tej fali, jak ją zgarnę, będę miał szósty poziom, więc może tutaj będzie potencjał na baitowanie tej Vi i zabicie jej, jeżeli by we mnie wbiegła. Więc postaram się nawet tutaj zostawić wszystkie creepy na małym HP. Ale dobra, jeżeli K'Sante gra tam pod falę, to raczej tej Vi tutaj nie ma. Bo raczej by do mnie biegł ten K'Sante i by z Vi tutaj już szukali. Ale ja po prostu tutaj zrecalluję. No i dobra, będę chyba od razu tepował na topa, żeby utrzymać tutaj presję na Void Gruby. Kog'Maw jest na bocie, możliwe, że on będzie chciał recallować i tepnąć na topa, jeżeli by chcieli swapować. Dlatego, że może właśnie po to Nautilus tutaj jest po górnej stronie mapy. Ktoś właśnie tepuje na topa, nie wiem, kto to jest, być może, że K'Sante. Dobra, K'Sante. No i co, on ma tego Bramble Vesta, o którym wam mówiłem. Nie sprawi to raczej, że on będzie tutaj jakoś wygrywał, tylko raczej już po prostu nie będę miał jak go... O, ładnie rzucił to Q. Nie będę miał jak go zabić. Co najwyżej będę mógł się wymienić RK za RK. Dobra, zwarduję sobie tutaj trochę głębiej na rzece. No i gramy dalej, 2 minuty do Void Grubów. Postaram się to dopchać też w miarę szybko, żeby on nie mógł tego freezować. O, możliwe, że teraz mnie wrzuci pod tower z erki. Muszę tutaj flashnąć. Dobra. Ładnie zagrał, wymieniliśmy się flashami. K'Sante teraz nie mam erki, ja też nie mam erki, mam jeszcze dwa potiony, więc ja oczywiście tutaj się trochę wyleczę, on też ma dwa potiony. Kogo to faworyzuje, ciężko powiedzieć. Raczej ich, dlatego że moja erka jest raczej mocniejsza na Void Gruby. Natomiast myślę, że tutaj jakiejś tragedii też nie powinno być, bo i tak powinienem mieć kontrolę na linii. No i co, tutaj się raczej nic nie dzieje większego na tej linii, za pół minuty będą wstawały Void Gruby, ale Vi się tam pokazała na bocie, więc nie wiem, czy którakolwiek z drużyn będzie pod to grać. A ja tutaj po prostu staram się utrzymywać push i nic większego się tutaj nie dzieje, tak jak mówiłem. Dobra, fajna wymiana. No chyba kolejnym razem, jak będę grał ten matchup, to będę grał z Demolishem, bo w sumie ten Unflinching jest spoko, przydaje się w wymianach, ale raczej on i tak nie powinien mieć presji, żeby mnie zabić. A z tym Demolishem bardzo możliwe, żebym już zgarnął dwa plate'y, patrząc po tym, jak ta linia wygląda. Więc chyba tutaj faktycznie Demolish byłby lepszy. Mam R za 15. On tutaj podejrzanie podchodzi, możliwe, że tutaj jakaś Vi jest albo ktoś. Chwilę wychilluję i poczekam na moją R, bo jak będę miał R, to na pewno mogę tutaj ograć i też będę miał Qiyanę niedaleko. Dobra, 5 sekund do R, to myślę, że tutaj już mogę podejść. Jak widzimy, Nautilus tutaj schodzi. Nie wiem, czy na ten krzak będę mógł podejść. Nie wiem, czy w ogóle będziemy chcieli się o to bić, dlatego że oni są tutaj pierwsi. Jako że jeszcze robimy red buffa, no to ja spuszuję tutaj jedną falę na topie, bo prawdopodobnie i tak to oddajemy, no ale zobaczymy. Spuszuję i tutaj zaczynam schodzić. Mam tutaj Barda niedaleko, minus jest taki, że oni mają pierwsze zejście z mida i moja Qiyana jeszcze nie skończyła reda, więc muszę tutaj uważać, bo jak podejdę za szybko, to Vi mnie po prostu zerkuje.
Nie miałem E niestety. Jakby się udało zgarnąć jednego, to i tak jest ok. Szkoda, że nie miałem flasha w tej sytuacji albo E, bo może te Vi dałoby się wyłapać. No dobra, spuszuję tutaj jedną falę, prawdopodobnie K'Sante poszedł do bazy. O, jednak nie poszedł. W teorii mogłoby tutaj być Vi za nim. O, i chyba jest, jeżeli on się tak traduje. Dobra, faktycznie jest. Dobra, tutaj będę martwy, nic tutaj nie wykombinuję. Spróbuję trochę czasu kupić. Przynajmniej dwie erki użyli, więc zawsze coś. Może przynajmniej bota z tego zdajwujemy? Nautilus był w miarę daleko, więc oni tutaj mają okno, żeby szybko zdajwować tego ziomka. Dobra, ładne combo od Qiyany. Czy ona padnie? Chyba nie powinna, co? Dobra. Ty, jakim cudem ona padła w takiej sytuacji? Aż się trochę zdziwiłem. Vi jest na bocie, ale ta Vi nie ma erki, więc może oni tutaj przeżyją? No widzę, że Ahri też jest na bocie, więc tam wszyscy padają. No póki co ta gra jest trochę ciężka. Oni byli pierwsi na Void Grubach, mieli kontrolę na midzie, więc ciężko mi było wykorzystać nawet moment, w którym byłbym mocny, żeby się tam od razu bić. A teraz w walkach nie będę jakoś super mocny, jeżeli nic się nie będzie działo wokół mnie. 400 golda mi brakuje do Black Cleavera. Teraz na pewno go nie zabiję bez Black Cleavera. On ma 140 armora, więc teraz będzie po prostu farmienie i granie pod creepy. I też bardzo możliwe, że z tego powodu on póki co będzie wygrywał krótkie wymiany. Dobra, taka wymiana, nie wiem kogo faworyzuje. No jak zdodżowałem to Q, to powiedzmy, że mnie. Jakbym nie zdodżował, to pewnie jego. Dobra, postaram się tutaj bić, dlatego że mam Qiyanę w miarę niedaleko, tylko że ja nie mam stuna. Więc nie wiem, czy my tutaj zabijemy. Jak widzicie, moja R-ka robi w miarę dużo obrażeń. Dobra, bez flasha. Nie najgorzej, bez flasha K'Sante. Ja teraz tej Erki jakoś nie potrzebuję, bo i tak nie będzie żadnego celu na mapie, po mojej stronie mapy, więc chyba po prostu zrecalluję pod Black Cleavera. I później może bym wyszedł z bazy do smoka. Chociaż oni mają przewagę przedmiotów na bocie, więc nie wiem, czy chcemy się o to bić. Zobaczę, czy K'Sante będzie tepował. Jak nie będzie tepował, to ja może spróbuję tutaj wyjść i spróbuję się tam bić. Dobra, K'Sante tepuje, więc chyba po prostu biegnę do topa. No dobra, pingują mi, żeby przyjść na smoka. Nie wiem, czy jestem jakimś dużym tego fanem, szczególnie, że nie zaczynamy tego od razu. Ale no ja tutaj stracę pewnie jedną falę i później tepnę na topa. Będę tutaj stał na pinku, żeby mnie nie widzieli, bo może tutaj dadzą się zbejtować i przybiegną. Ale po prostu tepuję do topa, to już raczej powinno być nasze. Jak i teraz chwilę muszę uważać, bo nie mam erki, on ma też gauntleta, więc jak dostanę erkę przez ścianę, to pewnie nie ucieknę. Czy to było worth? No nie wiem, no zawsze ciężko oceniać takie sytuacje, bo jednak przeciwna drużyna dobrze zareagowała. Nie wiem, czy mieli jakiegoś warda czy coś, ale często w takich sytuacjach ktoś da się włapać, bo będzie myślał, że ta walka na smoku to są równe liczby i po prostu tam jeszcze zgarnie się jakiegoś fraga czy coś. No mamy smoka w zamian za dwa plate'y. Muszę trochę uważać po górnej stronie mapy, bo Vi się nie pokazywała. Nie chciałbym tutaj paść. Dobra, tam jest zadyma jakaś na bocie. Teraz to się tylko modlę, żeby moja drużyna wygrała jakoś z tych zadym, bo wtedy gra się trochę odblokuje. Na 11 poziomie znowu będzie jakiś potencjał, żeby coś mu zrobić, dlatego że różnica w obrażeniach jest gigantyczna. Teraz bije 60 obrażeń na sekundę, a na 11 bije 150 na sekundę. I to jeszcze magicznych, więc tutaj ten K'Sante, który ma full MR, no wiecie, że Za bardzo tankowaty wtedy nie będzie. Ile mi brakuje do levela? Będę miał tutaj? Dobra, mam. Więc jakby się tutaj coś działo, to mógłbym się już bić. Szczególnie, że widzę, że tutaj Qiyana podchodzi w miarę niedaleko. Dobra, szybki stun. O! Nie wiem, czy to jest dobre. Dobra, nie musiałem tutaj nawet flashować ani nic. Na szczęście nie użył W od razu. Jakby użył W od razu, to musiałbym to odflashować. Ale chyba chciał jeszcze zmieścić autoatak przed tym W, więc przez to go zabiłem. Na bocie też zadyma. No dobra, jakbyśmy zabili, to super. Zgarnęliśmy fragi na obu side'ach, bardzo mapa się teraz odblokuje. Próbuję jeszcze zgarnąć tę falę na szybko i będę szedł do bazy. Minus jest taki, że nie mamy teraz Erek na Heralda, który będzie wstawał za 15, więc możliwe, że nie będziemy pod niego grali, tylko znowu będziemy próbowali zabić kogoś na bocie. No ale zobaczymy. Mogę wyjść z bazy w okolice mida raz, bo możliwe, że tutaj będzie zadyma. O, szkoda, że to nie trafiło. Tam raczej będzie Waj, dlatego ja tam biegnę całą mapę. Fajnie jakby drużyna przeżyła, bo jeżeli tam nie dobiegnę, no to trochę lipa, no ale biegnę dalej. Ale chyba nic się tutaj już nie wydarzy. Chociaż może? Czy to jest dobre? Nie wiem. Nautilus ma jeszcze R-kę. Dobra, ładnie odflashował od mojego Q. Jakby go to Q trafiło, to bym flashował później do przodu, żeby go dobić. O, strollował. Dobra, git. Może tower przez to stracimy, ale chyba powinno być git. Pytanie, czy ja w ogóle będę miał jak dobiec do tego towera, bo będę tutaj raczej przecinany. On chyba jeszcze nie powinien, chociaż już chyba ma R-kę. Kurde, trafiło mnie to. Dobra, na szczęście nie kliknął W na moje W, więc tutaj przeżyję. Jakby wcisnął W na moje W, to musiałbym raczej odflashować. Bo później byłbym tak slowowany, że byłoby ciężko przeżyć. Zgarnęliśmy fajnego shutdowna na Ezrealu, a w ogóle ten Ezreal to Dragdar teraz zauważyłem. Więc może skaruję. Widziałem, że ostatnio wymyślił jakiś nowy build. Na trzeci item składa Voltaika i ma taką bombę, że dużo bije, ale to raczej nie jest gra na to, bo gra na tanku, więc pójdzie Serylda. No dobra, zabiliśmy znowu Ahri na bocie, ale tego Heralda no raczej będziemy przez to oddawać. Muszę tylko tutaj uważać, żeby nie dostać dive'a, bo mogliby próbować to robić. Ja mam R-kę za 20 dopiero. Ale dobra, widzieliśmy Vi dopiero tam, więc oni Heralda jeszcze nie robią. Więc trochę tutaj czasu mamy na zapas. Tutaj spróbuję zagrać pod falę, muszę uważać, żeby on mnie nie wyciągnął spod towera właśnie. Takim Q, a później R-ką. Ale dobra, weźmiemy tower na bocie. Moim celem będzie tutaj, celem, właściwie zadaniem będzie tutaj nie paść. Smok wstaje za 20 sekund, oni właśnie zrobili Heralda, więc albo będą tutaj dalej grali topa i oddawali smoka, albo po prostu będą grali smoka i ja tam będę chciał tepnąć. A może to i to. Dobra. Erkuję tutaj. Nie ustawiam się przy ścianie, żeby nie mógł mnie zerko... Ty, jakim cudem ja tam dostałem?
Dobra. Jakbym zrobił E, to prawdopodobnie bym go nie zabił, w sensie jakbym zaczął od E, dlatego że on by odflashował E i później na flashu bym go nie był w stanie dojechać, ale jak zacząłem od flasha, to później miałem pewność, że na pewno trafię E, więc na pewno mogłem zabić w takiej sytuacji. I cały czas rozglądam się tutaj za tepekiem. Ja mogę tutaj tepnąć zaraz, jakby Qiyana była bliżej. Dobra, chyba tutaj tepuję, Qiyana tutaj schodzi. Qiyana nadal ma R-kę, więc to raczej powinno być dobre, szczególnie że Syndra też tepuje, więc mamy tutaj przewagę liczebną. Czy moja drużyna zdąży dobiec? Mam nadzieję. Czy ja tutaj przeżyję? Chyba powinienem. Dobra. Git. Kog'Maw bez flasha, tak? Jeżeli się nie mylę. Ja chyba tutaj już mogę zrecallować. Mogę jeszcze tutaj rzucić im niebieski trinket może za chwilę. Tutaj może przez ściankę, w razie jakby ktoś flashował. Ale ja chcę recallować, bo mam 2k golda i nie za dużo HP, więc tutaj mogę się co najwyżej modlić, żeby drużyna to wygrała. Ale chyba idzie to nie najgorzej, byleby teraz Ahri nie wyczyściła. Dobrze, brawo drużyno, brawo drużyno. Ważne fragi, odblokowujemy mapę bardzo. Nadal tutaj od razu wyjdę na wszelki, gdyby ktoś tutaj strollował. Ale raczej nic więcej się tutaj nie wydarzy. Może zgarnę botwave'a, bo nie wiem, czy tego smoka chcemy grać. Widzę, że Vi jeszcze robi red buffa, więc chyba czas też mamy, żeby z bazy tutaj przybiec. O, dobra, fatalne, tyle czasu teraz marnuję. Nie wiem, czy mogę sfacechekować ten krzak tutaj. Niby mam R-kę i mam Staraka, ale poczekam, aż drużyna będzie trochę bliżej. Drużyna pinguje, że nie chcą tego grać, ale jestem bardzo mocny, tak szczerze chciałbym to grać. No ale jak drużyna chce oddać, no to trzeba to zaakceptować. Wydaje mi się, że to mogłaby być dobra walka, ale to chyba dlatego, że Qiyana nie ma R-ki, chyba dlatego on nie chce tego grać. Ma to sens. Jakbym miał R-kę, to wydaje mi się, że ich tutaj zabijamy nawet 5-0. Ale dobra, no póki co będę grał po dolnej stronie mapy i ja i Syndra nie mamy tutaj tepeków, więc dla jednego z nas to jest po prostu niezbyt komfortowe, dlatego że kolejnym obiektywem jest Atakan po dolnej stronie mapy. No ale postaram się tutaj zgarnąć push i może zejść do mida i czegoś poszukać na midzie, bo raczej tego nie będziemy zaczynali. Natomiast Kog'Maw nadal nie ma flasha, więc mogę poszukać czegoś na midzie po tej fali. Też duży plus, że Ahri mi dała w ogóle dostęp do tej fali za darmo, bo mogę sobie tutaj to spuszować. Mam niebieski trinket niedługo. Dobra, on pinka postawił. Ja chyba chciałbym grać na tym krzaku nadal. O, Qiyana będzie szukała, ale chyba nie doleci. No dobra, fajna próba. W ogóle tutaj tier dwójki nie ma, teraz zauważyłem. Proponowałbym zejść tutaj może do mida. Dobra, oni pingują, że chcą to zacząć. To jest najlepszy pomysł? Nie wiem, ale możemy to zacząć tylko po to, żeby się bić. O, ten pan chyba tutaj troluje. Chyba tutaj wskakuje od razu do przodu. Wydaje mi się, że ja tutaj nie mogę paść. Dobra, już odflashował Nautilus, to teraz może w TPK wejdziemy. Tylko muszę uważać, żeby mnie nie wyerkował w środek. Dobra, spaliliśmy TPK i flasha Nautilusa. Powiedzmy, że to jest wystarczające. Teraz mi tam ciężko to grać tak naprawdę, bo nie mam erki, niby mam Staraka, ale proponowałbym już tego po prostu nie grać. O, mają tutaj wizję, muszę uważać. Dobrze, tego trinketa użyłem, bo możliwe, żeby tutaj zabili tę Syndrę.
Kog'Maw ma Horizon Focus, więc oni mają ciągle wizję na mnie. Ja tutaj chcę zrecallować, ale jeszcze chwilę się kręcę, żeby nie widzieli. Pinguję drużynie, że pół minuty tepek. Chyba po prostu wyjdę w topa i będę puszował, dlatego że mam przewagę TPK. No dobra, widzę, że tam jest jakaś zadyma. 20 sekund do mojego TPK. Pinguję drużynie, żeby uważali. Przeciwna drużyna raczej nie powinna tego zaczynać z bomby. No i dobra, chcę puszować, dlatego że K'Sante nie ma TPK, więc chcę sprawić, żeby musieli podejmować decyzję. Prawdopodobnie Ahri będzie musiała tutaj przyjść, żeby odpuszowywać, no bo ona ma TPK, no albo Kog'Maw, ale wątpię, żeby Kog'Maw tu przychodził. A jak się pokaże tutaj K'Sante, to prawdopodobnie możemy od razu zacząć tego Atakana i spróbować go skończyć z przewagą liczebną albo znaleźć dobrą walkę. Szczególnie, że Ahri się właśnie pokazuje na bocie, więc może K'Sante faktycznie tutaj będzie. Teraz moja drużyna recalluje po przedmioty. Dobra, K'Sante się pokazuje, więc ja tutaj mogę puszować za darmo. No i co, ja mogę tam tepnąć, tylko problem jest taki, że cała moja drużyna recalluje. Ezreal ma TPK, więc może on tam zdąży. Chyba od razu tam tepnę, żeby pod to podbiec. Mój Bard ma Erkę, on chyba musi to zerkować, żeby oni tego nie skończyli. No dobra, 7K to ma, więc całkiem sporo. Ja tutaj nawet spróbuję podejść od linii, żeby więcej przestrzeni tutaj kupować. No i co, mam flasha. Oni chyba muszą przestać to robić, a jak będą robić dalej, to wydaje mi się, że możemy ich po prostu zabić. O, znalazłem Ahri. Muszę tutaj uważać. Na kolejnym E spróbuję tutaj flashnąć do przodu. Może nawet nie muszę flashować. Nie, kurde. W złej kolejności użyłem. Powinienem flasha później E. Przez to ziomki zmieściły jednego autosa więcej. Ogólnie powinienem też nawet wcześniej spróbować flashnąć, ale byłem na CC-ku, więc klikałem ciągle flasha, ale nie dałem rady. Ale na pewno mogłem to zagrać lepiej. No oczywiście i tak wyszło to git, no widzicie, jak ja tankowaty jestem. Użyli na mnie tutaj dwie erki, a jeszcze byłem żywy parę sekund. Więc powiedziałbym, że nie najgorzej. Chyba Mercę kupię w tej grze. Nie wiem, czy w ogóle możemy to zrobić. O, Syndra strollowała. Dlatego widzowie, stójcie zawsze na blisko. Chyba że macie 1 HP, ale to wystarczy zdodżować te kulki i później jest git. <laughs> Bo z tego, co to bije dookoła, to strasznie dużo bije ten Atakan. Pół minuty smok. Zrobię chyba raptory i się zgrupuję tam. Ja Syndra niedługo ma Rabadona, Qiyana ma 3 itemy, w ogóle Qiyana ma 15 poziom. Nie wiem, jak to się stało, ale całkiem spory. Ja dopiero teraz będę dobijał 15. Syndra ma 13. Dobra, no mój Ezreal jest bardzo mocny i on nie ma flasha, więc może póki co będę grał z nim. Tak naprawdę w tej grze nie muszę nawet wchodzić w nich głęboko, no chyba że będę miał jakieś idealne tutaj wejście. Ale mogę grać po prostu z Ezrealem tak jak teraz i starać się go bronić, bo on raczej i tak skeruje fight. A jak nie skeruje, no to nikt nie skeruje. No ale dobra, no jest git. Chciałbym postawić pinka w tym krzaku, żeby tutaj podejść. Ważna jest kontrola nad tym krzakiem, jak chcecie grać smoka. No dobra, no to raczej powinno być nasze. Ja tutaj podejdę, wyczyszczę trochę wizji i raczej pójdę od razu odpuszować bota. Zakładam, że oni to powinni oddawać, K'Sante się pokazuje, więc ja zgarniam tę falę. W ogóle teraz zauważyłem, że moja kamerka nie pracuje w największej ilości FPS-ów, to sorry.
Mam coś pewnie źle ustawione. Dobra, tam czegoś szukamy. Ta Ahri nie ma erki, więc może to faktycznie będzie dobre. Nawet jakbyśmy jej spalili flasha, to by było super. Byleby tam nie paść, ale chyba nic tam więcej nie powinno się dziać. Nie mamy tutaj Qiyany, dlatego chcę tutaj uważać. Nie wiem, czy w ogóle mogę grać te fale. Nie mogę, więc <laughs> będę tutaj uważał. To ja chcę teraz składać. Chyba pójdę Sundered Sky. Chociaż Shojin też nie byłby zły, ale chyba pójdę Sundered Sky. O, Bart napisał I have redemption and Solari for you, Renek. Dobra. <laughs> Jak będę miał flasha, to może będę wchodził głębiej, no ale póki co, tak jak wspominałem, raczej będzie lepsze granie z drużyną. Zobaczcie, jak oni są sfeedowani, moje mid i AD carry. Pinguję, żeby uważali, 20 sekund do TPK. Proszę, drużyno, nie padnijcie, jeszcze 12 sekund. Ja tutaj puszuję sobie za darmo, zgarniam moje wiki, zgarniam golda. Oni za chwilę będą musieli się pocić, żeby tutaj ktoś to odpuszował. Raczej Ahri tutaj będzie, bo się nie pokazuje. Ewentualnie mogą tutaj nawet spróbować zejść we dwóch, dlatego że my... Czy mamy jakiegoś szybkiego Nashora? No w sumie pewnie nie jest najgorsze, jak Syndra ma takie itemy. Możliwe, że zrobimy Nashora, jakby oni tutaj przyszli do mnie, ale wolę też nie kombinować. Próbuję tutaj przejść może od pleców na mida, wyczyszczę tutaj wizję i zobaczę, jakby się tutaj pokazali na midwave, to spróbuję podejść od pleców. Dobra, pinguję, że oni tutaj tepują. Wyczyszczę sobie tutaj warda. No i chyba pójdę spuszować znowu kolejnego wave'a na bocie. Syndra raczej będzie chciała dofarmić tego Rabadona, więc tutaj nie chcę się grupować pod jakąś walkę i pod Nashora. Dlatego, że ten Rabadon bardzo dużo zmienia po prostu. Oho, czy ja tutaj chcę tepować? No mogę tepnąć, ale czy to jest dobre? O! Powinniśmy zabić tutaj Vi, a później zobaczymy. Dobra, nie mogę tutaj paść, bo wtedy strolluję. Oj, ten portal. Oj, tutaj Ezreal niestety strollował. No skąd się tu K'Sante wziął, nawet nie zauważyłem. No nie wiem, czy ja go dogonię w ogóle. Obawiam się, że tutaj wszyscy padamy. Spróbuję przeżyć. Dobra, Ahri w końcu bez erki. Ale strollował Ezreal. Jasna kurka. Kurka rurka. Chyba nie uratuję sytuacji, nie będę tam tepował. Ale gra już była tutaj wygrana, zabiliśmy ziomka, pewnie zabilibyśmy jeszcze tego K'Sante i Nashor był nasz. Pewnie też niekoniecznie wina tego Ezreala, bo po prostu portal się pojawił obok niego, jak się bił. Tak jak napisał, no ale wiecie. No, no może nie przegrało, bo jeszcze koniec gry to nie jest, ale to był moment, w którym powinniśmy tutaj wygrać grę. Plus jest taki, że nadal mamy flesze, więc po prostu, nie wiem, może wygramy jakąś kolejną walkę losowo. Dobra, Vi się pokazała po górnej stronie mapy, więc może spróbowałbym tutaj wyłapać jakiegoś Nautilusa. Ewentualnie obronić tego Ezreala, jakby szukali na midzie. Pinguję tutaj, że mógłbym szukać. Ja tutaj chcę erkować? Nie wiem, czy zabijam, ale chyba tak. Oni od razu tepują. Dobra, może teraz te Vi będę bił? Dobra, chyba nic więcej się tutaj nie wydarzy. Oni użyli TPK, więc dobre i to. Minus jest taki, że nie będę miał erki, znaczy póki co nie będę miał erki, ale na tego smoka po 10 sekundach powinienem mieć. Myślałem, że o! Myślałem, że więcej obrażeń tam zrobię.
Żyje? Ale co to za życie? Kurde. Szkoda, że nie zdążyłem wcisnąć W w K'Sante, zanim wcisnął W swoje. Może powinienem flash W, ale to wszystko musiałoby być na wyczucie, bo i tak mógł tam wciskać W. Nie, dobra, smoka raczej póki co niestety oddamy. Navori mają, znaczy mają, mamy na Ezrealu. Takiego buildu dawno nie widziałem. Czy to jest dobre? Nie wiem. Pewnie za chwilę się okaże. Oni mają jeszcze Nashora, więc nie wiem, czy mogę tutaj podejść, bo mogliby tutaj grać po dolnej stronie mapy. Ale jeżeli udałoby się ukraść tego wave'a, dobra, K'Sante się pokazuje, więc chyba mogę ukraść tego wave'a. Mamy dobre postacie do wyłapywania ich, dlatego chciałbym ciągle wykorzystywać tego side'a tak jak wcześniej. No bo mamy Qiyanę, mamy Barda, więc w teorii powinniśmy ich wyłapywać. Minus jest taki, że mamy dwa poziomy do tyłu na midzie, więc trochę nam obrażeń brakuje w tych walkach. Niby ziomek ma Rabadona, ale walki nadal nie są łatwe. Dobra, K'Sante się pokazuje na górze, więc może coś tutaj znajdziemy na midzie, jakby strollowali. Chociaż chyba nic się tutaj nie wydarzy. Spróbujemy zamknąć tego K'Sante, ale chyba to nie jest możliwe. Więc może tutaj zrecalluję i wrócę do bota, ewentualnie czegoś tu na midzie poszukam. Chyba tutaj dokończę recall. Muszę uważać na midzie, ale raczej powinno być git. Ahri się nie pokazuje, dobra, Ahri się pokazuje, ale ona nie ma Nashora, więc może zdążę to odpuszować. W sumie już nikt nie ma Nashora. Czy mamy jakieś spajki niedługo? Qiyana, dobra, Qiyana właśnie złożyła Seryldę, więc też będzie o wiele więcej obrażeń. Teraz będzie duży problem na tego Kog'Mawa, no bo zwróćcie uwagę, jakie on ma przedmioty. On teraz z kilometra będzie nas bił i ciężko będzie go wyłapać, jeżeli oni jakoś nie strollują. Jak ja dostałem tym charmem? Nie wiem, ale dostałem lekką bombę. Chyba tutaj pójdę recall po prostu i może tepnę, jak będzie trzeba, ale nie wiem, czy będzie trzeba. O, widzę, że oddajemy mid tower, bo zrotowaliśmy. Niezbyt dobra rotacja tutaj od któregoś z moich carry, bo we dwoje zrotowali. Ale biegnę do bota i spróbujemy może przynajmniej... O! Tepuję tutaj ładny stun. Może spróbujemy chociaż Vi zabić. Jak chociaż zabijemy Vi, to i tak będzie to git. Co robi ta Vi? Prawie się zgubiła. Jeszcze pingują, że Kog'Maw użył flasha, więc git. Możemy spróbować tutaj pogonić, chociaż chyba pokręcę się tutaj bardziej w okolicach mida. Wyczyszczę tutaj wizję. Do Nashora 2 minuty. O! Ahri tutaj recallowała. Sprawdzę, może tutaj ktoś recalluje. Dobra, nikt tutaj nie recalluje. Może tutaj Nautilus będzie szykował jakiś, albo Kog'Maw. Mała szansa, ale jakaś jest. Jakbyśmy kogoś zabili, to może nawet Nashor by z tego był niedługo. Dobra, oni się wszędzie pokazują, więc ja chyba tutaj zacznę po prostu recallować. Może poczekam 5 golda na pinka. Teraz to będzie raczej najważniejszy fight, więc może ten ping się tutaj przyda. Minus jest taki, że oni mogą grać pod soula za minutę. To możliwe, że będę musiał kupić redukcję leczenia, jakby jakimś cudem wzięli tego soula. Dobra, ja mam nadzieję, że moja Syndra już będzie bomby rzucała całkiem duże. No ma 16 poziom, zaczyna składać Void Staffa. Powoli te obrażenia no powinny być, powinny słowo klucz. Sprawdzę, czy nie ma tutaj jakiejś flanki. Jana widzę, że też będzie szukała flankę z naszej strony. A my tutaj mamy za zadanie po prostu nie paść. Bo jak oni gdzieś tam zobaczą Qiyanę, to od razu w nas wbiegną, więc musimy tutaj być gotowi. Ja tutaj postaram się podejść, dlatego że Qiyana może ich zamknąć, więc może to będzie dobre. Dobra, flashnąłem, ale on już był martwy.
Próbuję tutaj obronić mojego midlanera. Teraz to spróbuję przeżyć, ale no nie da się ruszyć za bardzo. Jeszcze Syndra dostała hooka. Nie wiem, jak Ezreal padł, nie widziałem. Kurde, nie spodziewałem się, że ten Kog'Maw dostanie taką bombę. Próbowałem w niego flashnąć i tam go zestunować. Ale w międzyczasie padliśmy już, bo weszli w nas. Może byłem w stanie spilować jakoś. No po statystykach niby ja nie robię jakiejś najmniejszej ilości obrażeń, no bo zrobiłem 3,5 koła, ale to też większość to są raczej takie puste obrażenia. Może Qiyana to jakoś zestyluje. On w sumie ma R-kę, więc nie dziwiłbym się, jakby tutaj kogoś zabił. Ale dobra, raczej nic nie wykombinuję. Bo musiał użyć R-kę, żeby przeżyć, ale widzę, że tutaj będzie próbował. <laughs> No nic, no oddajemy Soula i oddajemy Nashora. O, może mój Ezreal zdąży to zrobić? Jakby zdążył, to byłoby super, tylko że oni tepują. Pewnie nawet jak za to padnie, to byłoby worth, tylko pytanie, czy on zdąży. Dobra, zdążyliśmy, więc git. Tragedii jeszcze nie ma. Znaczy i tak będzie ciężko, ale wiecie, może już jeszcze gra nie jest przegrana. Bo jakby mieli tego Soula, to faktycznie byłoby już bardzo ciężko. O, dobra, Bard tutaj spróbuje wytepować, Nautilus tam w niego flashnął. Ezreal ostatecznie upadnie. Ja tutaj spróbuję może jakoś tę Ahri wyłapać, czyli ona by tutaj jakoś podeszła. Ale o to raczej ciężko. Próbuję tutaj znowu podejść, mam stuna za 3 sekundy. Nawet jakbyśmy spalili jej R-kę, to byłoby git. No dobra, na Kog'Mawa tutaj ciężko. Trochę mi bije już. Może Spirit Visage'a pójdę jakiegoś. No, muszę wszystko dodżować. Spali mi Staraka? Dobra. Na szczęście tutaj przeżyłem. Może Qiyana go jakoś wyłapie przez to, że on mnie tyle gonił. Ale ten Kog'Maw ma 2,5 HP, bo ma Relaya. O! Może? No, kurde, zabrakło trochę. Nautilus z Mikaelem i wszystkim. Musimy tutaj uważać, żeby nas nie zdejmowali na tej tier dwójce, bo się nie pokazują. Może mogę zbejtować jakoś tutaj hooka, ale muszę uważać, bo mogę tutaj paść. Dobra, ważne, że Bard nie padł, bo widzę, że on tam agresywnie gra. Może my w tym czasie ukradniemy tutaj falę. Fajnie by było, jakbyśmy ukradli falę. Bo oni nas tutaj zamykają, więc jakby mieli falę, to by nas tutaj dajwowali. Czy to jest dobre? Nie wydaje mi się. Ja tam nie mam jak podejść. No może musimy szukać takich erek Barda, ale to musi iść erka Barda w combo od Syndry, coś takiego, żeby spróbować zone-shotować. Ile Kog'Maw ma many nieskończoność, żeby nas połkować. O, ja dostałem za 700 czy czegoś takiego. Jeszcze pół minuty Nashora mają. Ja dostaję bombę od Kog'Mawa, już nie mam całego HP. O. Chyba muszę tutaj zostać. No nie mogę nic wcisnąć. Mam merce, ale nic nie mogę wcisnąć. No co, to jedna z tych gier, gdzie małe rzeczy przeważyły. Wydaje mi się, że najbardziej ta sytuacja tutaj przeważyła, gdzie portal się pojawił przy Ezrealu i wtedy przegraliśmy walkę, która była wygrana. Byśmy z tego mieli Nashora, no a później to już wydaje mi się, że za mało obrażeń mieliśmy w walkach. Też na pewno mogłem je zagrać lepiej, ale nie wiem, nie wydawałoby się, żeby one były bliskie. Ale co, niestety minus 21 obrażeń pewnie nie będzie jakoś dużo, bo dużo walk nie było. Kog'Maw w ogóle 55 koła, no on ciągle połkował. Ale co, ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!